Nagrywać. Witam, moi drodzy, w pierwszym odcinku z gry Roblox, dokładnie do gry Entry Point. Ze mną jest mój kolega pan Ksoriusz.
No witam, witam.
Na jego kanał oczywiście też zapraszam, link w opisie. Kolega trochę w to grał, więc jakby on trochę bardziej ogarnia. Zaczniemy, my się pójdziemy sobie na pierwszą misję, czyli The Deposit. Chociaż sobie muszę jeszcze sobie wziąć tego lockpicka taktycznie, tak? Lockpick?
Ta, lockpick, lockpick.
Dobra. No jak widzicie, kolega dość wyekspiony. dwudziesty drugi level.
No tak.
Więc raczej ogarnia co i jak.
Tą misję ogarniam, resztę tak średnio.
Okej, no to, to to też ogarniesz, jak to zrobić. Ogarniesz, jak to zrobić, żeby wyszło na cicho.
No to lecimy.
Dobra, lecimy w sumie.
Tłumik masz?
Tak. Mam sobie wszystko, co trzeba. Mam lockpicka, mam podstawowy pistolet. Bo innego w sumie nie potrzebuję.
Dobra, to ten, chodź za, idź za mną jak coś.
Mam tu schować ten.
Dropnij tą torbę.
Dobra, idziemy. W ogóle fajnego mam skina czy coś?
To, fajnie, fajnie. Jak chcesz, to sobie weź to te. Jak chcesz, to sobie weź z mojego, z mojej torby ten, zaraz wiesz, te inne rzeczy takie.
E, co? Co mam sobie wziąć? Co to jest? To jest do wykrywania
Do zaznaczania.
potencjalnych celów.
Dokładnie, to chodź za mną teraz.
To chyba teraz przez okno trzeba. Bo tutaj jest jakiś bank z tego, co widzę. To jest bank?
Ta, ba.
To jak tam wchodzimy? I czemu ktoś biega bez koszulki tutaj? Co jest? Okej. Przechodzę sobie, więc chyba chillera utopia.
Weź,
Tam ktoś jest chyba. Ogarnąć go? Co z nim robimy?
weź sobie strój tamtego, co, co go zabiłem wcześniej. Dobra?
Dobra. Znaczy pytanie, czy ty go zabiłeś?
Nie.
Nie no. Bo chyba jest jakieś oznaczenie, jak kogoś zabijemy czy coś. O, karta. Nie mam, ale nie mam miejsca w ekwipunku.
No jest, jest.
Bo wziąłem wszystkie te pierdoły.
Na samą górę.
Idę na samą górę. Czy on ta pani nas wykrywała, czy coś?
To
Dwa cele oznaczone taktycznie. Było blisko, jakaś typiarka by mnie prawie wykryła. Nawet nie wiem, dlaczego bym chciała mnie wykryć.
Zaznacz ten, tu, nie tego, to, tam, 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 co siedzi tam stoi, znaczy.
Tu?
To.
I tam też?
I ten zaznacz, to.
Dobra, stąd. To co teraz robimy? Spadamy stąd? Au.
No nie czekamy.
Znaczy nawet jakbym nie chciał, to i tak niechcący spadłem. Więc muszę znowu być pod ziemiami czy coś. Bo niestety wypadłem. Pod ziemia.
To chodź na górę.
Dobra, idę, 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 idę. Bo niestety moja głupota jest dzisiaj niewyobrażalnie potężna. Idziemy w górę. Jakaś, jakaś babeczka tu idzie. Co z nią robimy? Zdejmujemy? Dobra, schowam ją. Taktycznie.
Dobra. To co teraz robimy? Halo? Teraz ją tauntujemy czy coś?
No.
To schowaj taktycznie. W sumie to ile mam już ofiar na koncie? Bo ja mam tak, dwóch policjantów, kil...
Nie wiem, nie wiem. To nie, to nie są ofiary, bo oni są nieprzytomni.
mam dwóch policjantów, jed... jednego pracownika tego banku. Więc chyba mamy sporo ofiar na koncie. Siema, kierowniku. Czemu ten kierownik jest taki dziwnie podejrzany? Mi się wydaje.
Nie wiem, ale wiem, że musimy go ten. Jak on będzie na górze, to musimy go ten ogarnąć.
Kropnąć. Jak będzie na górze, to musimy go kropnąć. Dobra, idzie chyba na górę. Dobra, to ja go kropnę.
Źle, Boże.
Co mieliśmy z nim zrobić? Schować go teraz? Zepsułem coś? Ej, ja nie wiem, czy ja coś zepsułem teraz, czy nie. Jak go kropnąłem.
Co?
Jak go kropnąłem, to coś zepsułem, czy nie?
Tak, zepsułeś. Ale to jeszcze nic takiego.
To na, więc to jakoś ujdzie, tak? No, jeszcze niżej chyba.
Jakoś tak.
Dobra, trzeba tu, trzeba tu chyba wrócić.
Patrz, czy ktoś idzie.
Ale ja już jestem na dole, w piwnicy.
No to źle.
To idę już do góry. Ale nikt nie idzie raczej. Więc jak to jest numer? Też mam przeszukiwać archiwa?
Chodź.
Dobra, idę na dół. Bo tam w piwnicy raz trzeba, trzeba coś zrobić.
To musi...
Co musimy?
Czekamy po prostu.
Okej.
E, nie masz drilla?
Nie mam.
No to źle. Tego nie, przypyś- tego nie przemyślałem.
Co, to co teraz mam do zrobienia?
Bo teraz już jakby, jak nie mamy drilla, to...
To co? Halo!
Jest na głośno?
To
Na głośno czy nie?
chyba musimy ten. Nie musimy chyba na głośno. Po prostu wejdziemy, weźmiemy co trzeba i wyjdziemy. Dobra.
Weź hajs. Hajs weź.
Dobra, bierzemy hajs i uciekamy. Dobra, uciekańsko z hajsem. Jeszcze jak podczas jakiegoś prawdziwego napadu w sumie.
Wyjmij pistolet i strzelaj w tych słotów.
Bo co tu od razu robią snajperzy?
Nie wiem. Nie wchodź tu, bo to cię zabije od razu.
Co to jest? Co to jest? Co to było i tak? Ej, co to było?
To było do ucieczki takie.
To czemu mnie to zabiło?
No bo w to wszedłeś.
Ale ja nawet w to nie wszedłem, byłem obok tego. Tylko pytanie, czy jak zginąłem, to dostanę jakieś expy?
Dostaniesz, dostaniesz chyba, ale nie wiem.
O. Okej, znaczy no za wykonanie te, za niewykonanie tego na cicho raczej nie dostaniemy. No i czemu to cię tak kosi teraz?
Co?
Ej, to cię kosi strasznie teraz. Chyba że o to ci chodziło. Żeby cię tak skosiło. Ej, chyba nieźle było.
Dostałeś?
Tak, dostałem expa, trzy tysiące expa. To lobby, tak?
Chcesz na kolejną misję jeszcze tą przechodzimy jeszcze raz?
To spróbujemy tym razem w stu procentach na cicho, to tym razem taktycznie wezmę sobie też ciche wiertło.
A to może ja wezmę od razu ten.
To ty weź wiertło od razu.
Tak.
Żebyśmy potem nie musieli końcówki na głośno robić.
Tylko teraz poczekaj chwilę.
Dobra, mam tutaj taktyczny loadout. W ogóle jakie to są bronie?
Manage weapons masz przy loadoucie.
Okej.
No dawaj, really.
Nie. Ej, czemu nie mam dostępu do kupienia Ravena? Halo.
Yy, nie stać się chyba.
Dobra, finish. Ready.
Zresztą Raven to jest taki game boss.
A, czyli to potrzeba Game Passa za to. Dobra, mam wszystko, co potrzeba przy sobie.
Tak.
Bo pistolet i...
Gościu! Schowam go taktycznie.
Weź sobie jakoś. Znaczy wiesz, strój.
Przebiorę się za niego. Hold up. No, tutaj chyba może sobie leżeć. Tego też schować?
To.
Jedziemy. Kamery. Te kamery to są takie trochę okrutniki, mi się wydaje. Mam wziąć kartę?
Dlatego ja się zdejmuję.
Dobra, ja go ten ire interrogatuję. Mamy kod? Ej, to chyba trzeba teraz te truchła schować. Dobra, to, to pomóż mi z tymi ciałami. Jezu, my tu pro- robimy prawdziwą masakrę teraz, o co chodzi?
To ja to przeszukam, a ty ten ogarnij ciała, dobra?
Dobra. A ktoś będzie szedł, to też go mam ogarnąć.
To.
Dobra. Mi pokazywało, że ty jakiegoś pracownika używasz. Jak chciałem go podnieść.
Co?
Mi pokazuje, że Employee unconscious Xorii Games is using this.
Nie wiem.
To podejdź tu. Bo ja nie mogę tego wziąć z jakiegoś powodu.
Poczekaj chwilę.
O, teraz mogę to podnieść. To nie wiem, może coś się zbugowało.
Ta, pewnie ta. Ile w sumie będzie odcinek trwał?
Nie wiem. Wiem, wiem tylko tyle, że się nagrywa. Zapomniałeś już o tym, <laughs> że nagrywamy cały czas? Ale na razie jest cichutko. No i kolejnego musiałem ogarnąć strażnika.
Na razie ta.
Ja pierdzielę, wszyscy tutaj wchodzą. Czemu nie mogą choćby na pół sekundy przestać tu wchodzić? Co za ludzie. Niech przestaną tu wchodzić. Oni nie są u siebie w domu. Na sam dół teraz. Dobra. Tutaj.
Czekamy.
No to czekamy. Aż ogarnię te blueprinty.
Ta ogarnia.
Okej. Masz wiertło? Czy jednak ciche wiertło nadaje się do czegoś?
To prawda. Znaczy, jak będziesz chciał jeszcze nagrywać, to tam pisz do mnie, nie? Tą grę.
Dobra. Ale pamiętajcie, jego kanał będzie w opisie. I tam sobie obejrzycie jego filmy.
Których nie mam.
No, masz chyba trzy filmy.
Znaczy nie, bo to było takie jakby jak sobie grałem w Counter Bloxa i ten, raportowałem.
E, czemu zabiłeś tego biednego strażnika?
Bo wiele konfidencił.
Nabiorę hajs. I trzeba otworzyć jakąś skrytkę. Która to była? dwieście trzydzieści?
To.
Tak, tak, dwieście trzydzieści. Co to jest w sobie? Dobra, ja to wezmę.
Trzy, dwa. A my tu nie jesteśmy podejrzani, my tylko jesteśmy ochroniarzami. Dobra, udało nam się to na cicho zrobić.
Wejdź na to.
O, wygrałem jakąś odznakę. To teraz ten. Lobby?
Jak chcesz w sumie. Chyba, że
Dobra, znaczy na razie skończymy. Na razie to będzie tyle na ten odcinek. Jak wam się spodoba, to pamiętajcie, like w górę musi być zostawiony. No bo jak żeby inaczej. I trzymajcie się, bajo.